Eo, eo, eo! Witam was bardzo serdecznie w Amanda the Adventurer, czyli przygody Amandy. I dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę, żeby zdobyć jak najwięcej achievementów. I dzisiaj jest run, gdzie zdobywam wszystkie sto procent achievementów na Steamie. Jak możecie zauważyć, mamy ich trochę odblokowanych, dokładnie siedem i zostało nam ich jeszcze parę, żeby zrobić sto procent gry i dowiedzieć się, jakie są inne zakończenia z Amandą i jej owieczką, owcią, która się nazywa po polsku Beznadziejnie, a po angielsku jest to Woolly Woolly Sruli. Jak widzicie, mamy trochę tutaj tych achievementów do zrobienia, więc żeby nie przedłużając, zacznijmy naszą przygodę z Amandą. Więc zacznijmy od tego, że pierwsza rzecz, jaką musimy zrobić, to otworzyć tą kłódkę i wpisać tutaj tajny kod o nazwie Guts, czyli flaki po angiels- angielskiego, dzięki czemu dostaniemy się do kasety, którą jak obejrzymy i zapauzujemy w odpowiednich momentach, o, o, okej. To ona już jest tam przy tym stole. Okej, dobra, rozumiem, o co chodzi. <laughs> To ja już ją mam tu sadzoną, tak? To jest ta kaseta? Czym jest rodzina? Chyba o to chodzi. I teraz słuchajcie, bo tu mam przycisk pauzy, nie? Który odblokowałem sobie wcześniej. I w momencie, jak ona będzie zadawała mi pytania różnego rodzaju, to ja będę pauzował grę, w sensie telewizor, odtwarzanie tego, i będę szedł tam do tyłu, do takiego koła, który symbolizuje, że jest alarm przeciwpowodziowy i inne takie rzeczy i muszę tym kręcić. O, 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 o! Dobra, to jest to. I teraz podchodzę. Za każdym razem, kiedy będę widział taki emergency alert system, muszę podejść do tego koła, które znajduje się za mną i muszę pociągnąć za ten shit. I on się uaktywni, prawda? Oh yeah. I musimy to robić tak dokładnie za każdym razem. I w momencie, kiedy ja zrobię to poprawnie za każdym razem, tak, powtarzam się, to dostanę nową kasetę. O, o, o! Dobra, mamy tornado i teraz podchodzę znowu i kręcę tym. Mhm. Let's go! Tornado! Zadziałaj, bok. Super. Wziu! Tak, tak, tornado robi wziu i daje czekoladowe mleko, jak to w tej reklamie było. <laughs> Dobra, mamy powódź teraz. A mamy taki symbol w ogóle tutaj? Bo nie wydaje mi się. Hello? O, okej, niech będzie. Może to jest to, tylko ja tego nie widzę za bardzo. Może to będzie o... Okej, dzisiejsza prognoza. Tak, udało nam się zdobyć kolejny achievement i ukrytą kasetę w tymże kole. I teraz musimy wziąć i wsadzić to. Tylko jak to wsadzić do tego? Everything rots. Wszystko jest zepsute. Jak się wyciąga kasetę z tego? A, muszę od, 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 pooglądać do samego końca. Okej, niech będzie. Mamy nową kasetę, uwaga.
And I'm Amanda.
Witajcie ponownie.
And I'm Wooly.
I am Amanda. A ja jestem...
What's that smell?
Nie umyłeś się, Wooly.
What do you think is making that bad smell?
Nie wiem. Amanda się zesrała. Skąd mam wiedzieć? Okej, po prostu muszę to obejrzeć, żeby zdobyć kolejne osiągnięcie. Let's go. Powiedzmy, że to się zepsuło. Halo.
Co jest? Czemu to nie działa? Nie, nie funkcjonuje dalej? Ja bym chciał może wiedzieć. Hello? Czemu to nie działa dalej? Czemu to się zwiesiło? Wooly, coś ty zrobił? Halo? Czy ja to zepsułem? Czy ja coś zepsułem? Jak tak, to przepraszam, nie chciałem tego zepsuć. Chyba się coś zepsuła. Może coś zbugowałem, nie wiem. Chyba muszę zacząć od początku. Jasna dupa, Amando. Trzymajcie mnie, bo nie wytrzymam. Mam kasetę, tak? Wszystko jest zgniłe. Wsadzamy to. Mam to obejrzeć. Jeszcze raz. Proszę. Halo? Co jest? No nie mówcie mi, że zepsułem tą grę. Ja nie wytrzymam. Dobra, widzowie, słuchajcie, minęło kilka dni od momentu, kiedy ostatni raz to nagrywałem, gdzie chciałem nagrać kolejny materiał, żeby przejść kolejnej kasety, odblokować sobie, ale po prostu się nie da. Ta gra jest tak zbugowana, że pomimo, że rozpoczynałem kilka razy od samego początku tą grę i próbowałem ją przejść po kolei według poradnika, krok po kroku, tak jak powinno być to robione, żeby czasem coś się nie spieprzyło, to nie udało mi się. Więc dzisiaj zaczynam jeszcze raz i teraz sprawdzę sobie rzeczy, które wy mi napisaliście w komentarzach, które jestem jeszcze w stanie sprawdzić, zanim mi się ta gra totalnie zbuguje i odinstaluje, nie? Bo ja już ją reinstalowałem nawet dwa razy i to dalej nie pomogło. Także pierwsza rzecz, którą mamy. Sharikan, jak dasz lalce odpowiedni kwiatek, to ona da ci kasetę. Jak już to przeczytałeś, to powiem ci, że kwiatka trzeba dać wody na podłodze. Dobra, to wiemy. Żółty kwiatek i lalce musimy wręczyć. Niech będzie. Z tego co wiem, to żółty kwiatek to ma napis dwadzieścia... Nie, to takie czwórka jest taka chińska jakby. Dobra, to szukamy żółtego kwiatka i dajemy lalce. Ale najpierw musimy go jeszcze wziąć i wyhodować, więc musimy go podlać odpowiednio. Tylko go muszę sczaić, gdzie on się znajduje. A, to była chyba czwórka. Przepraszam, chyba to rzuciłem. Nie, to jest H jakieś. Hello? Gdzie jest czwórka? Co? Aha! A no tak, bo oczywiście te rzeczy, które mają istotny wpływ, muszą być pochowane po kątach, jakby inaczej. To rośnie, wyrasta żółty kwiatek, dajemy to lalce, ona daje nam kasetę i później jest jeszcze jedna sztuczka ponoć z tym botem. W momencie, kiedy oglądamy specjalną kasetę odpowiednią, tego bota bierzemy i pauzujemy, kiedy wyświetla się ten magiczny kod, który jemu trzeba wprowadzić. Trzeba zapauzować kasetę, podejść do niego, wpisać to i on tam też daje jakąś kasetę. Tak przynajmniej wynika z waszych informacji w komentarzach. Zobaczymy, czy to jest prawda.
Thank you. That's my favorite flower. I got a surprise for you, but you'll have to turn around.
Thank you! I got surprise! Zamknij oczy, wypnij dupkę, wsadzę ci kasetę do odtwarzacza. Ej, zabawa chowanego! Dostałem kasetę. Dziękuję ci, Poppy, i ci rób tą trzecią część Hagiego Wagiego. Jest, mam kasetę, która chyba działa i nie muszę, wow, restartować gry! Niesamowite. Hmm. Działa to? dwa tysiące drugi rok. Dobra, mamy jakieś dziecko. To jest Amanda? Bo jest czarno-białe, to nie widać. <laughs> I co, i bez dźwięku? Ani napisów nie ma? Chyba że zrobi coś fajnego. Pokaż swoje jakieś moce paranormalne. Nie wiem, zacznij unosić krzesła albo coś. Wow, umie pisać. No niesamowite. To jest... To dziecko jest obiektem badań, bo nie... Bo umie pisać? Naprawdę? Niesamowite. Widzę, że w Ameryce to mają dość niskie standardy. Wow, super, rozwiązałeś test. Umiesz pisać, Amando, ale ty jesteś super. Wow, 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 wow. Super kaseta. No nie mówcie mi, że to jest wszystko.
No nie. Ej, co tu robi gość z Breaking Bad? <laughs> Będzie jej kryształ sprzedawał? O co chodzi? Ej, mam dla ciebie cukierka takiego niebieskiego. A nie, to jest ochroniarz. On otwiera drzwi. Wow, wow, ale ma fuchę chłop. No, gdyby nie on, to by stąd nie uciekli. No nie wiem, czy to jest koniec. Mat, nie, do, co to za gówno, nawet nie... Dobra, sio mi z tym dziadostwem. Ma, ma, to, wow. To było najgorsza, najgorsza kaseta na świecie. W takim razie musimy zrobić kasetę z blablabotem. A żeby to zrobić, musimy zrobić ciasto. Ciasto z jabłkami. Że to poustawiam? Że to poustawiam. Dobra, bo chodzi mi teraz o to, że musimy tego kodu do blablabota znaleźć. I jeszcze muszę usadzić baterię, więc zaraz tam podejdę do tej skrzynki.
Hi, friends. I'm Amanda.
Hey, friends!
And I'm Wooly.
Mogę tego nie oglądać kolejny raz? Błagam was, ja już tyle razy to oglądałem, że już po prostu mi się żygać chce, ileż będę oglądał i przechodził razy tą Amandę. Dobra, chodź, lalka. <laughs> Wiem, że ci dałem kwiatka, ale teraz muszę ci ociąć głowę. <laughs> Jestem psycholem. O. Eee, ktoś cię zamordował. Czy to był Sharikan? Chyba tak. Ej, no ale wsadzę mu to tu, nie? Super. Cześć! Spoko, czekaj, idę pooglądać to gówno. <clears throat> Znaczy, tą super kasetę! Dobra, chwila prawdy. piętnaście zero trzy dwadzieścia pięć. Uwaga, uwaga. piętnaście zero trzy dwadzieścia pięć, tak było? dwadzieścia pięć. Uwaga, let's go. Przekaż moje kondolencje. O! Kate, okej. I ponoć, o! I teraz właśnie w tym momencie powinno się odpalić całkiem inne nagranie. Mhm, let's go! Sprawdźmy to. Please, działaj!
I don't want to play anymore right now.
Tak! Co? Okej, dobra, mamy tort! Jest! Dobra, zrobiłem coś, coś! A, w tej grze w końcu! Dobra, a, jest! Mamy karteczkę? Wszystkiego najlepszego. Gratulacje, masz o rok więcej, życzę ci, by ten rok był twoim najlepszym. Bla bla bot. Ej, mamy zero osiem osiem dwa. Czekaj, zero osiem osiem dwa? zero osiem osiem dwa? zero osiem osiem dwa? Powiedz mi, że to jest to.
Nope.
Gdzie ja to mam wpisać? zero osiem osiem dwa, tak? zero osiem osiem dwa. No tak jest, świeczki są. Czemu to jest tylko jedna świeczka? Eee, Houston, mamy problem. Może muszę to na blabocie wpisać. zero osiem osiem dwa. Dobra. Wait, bo to są świeczki, to są jedynki. O to chodziło w tym kodzie. Dobra, zero, osiem, jeden, osiem, dwa, jeden. trzydzieści minut w trzystu dwudziestu pięciu stopniach Celsjusza. Okej, w końcu mamy to. trzydzieści minut w trzystu dwudziestu pięciu stopniach Celsjusza, tak? I co muszę tutaj wsadzić? Czy po prostu mam to zamknąć w ten sposób?
Aha, okej. Wsadzamy to tu. Mamy drugą świeczkę! Mamy już dwa latka! I mamy zagadkę matematyczną. Gdzie niech twój rok będzie wypełniony wieloma błogosławieństwami, kochający bla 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 bot. Świeczka podzielona... Jeden przez jeden podzielone równo... Aha, bo to jest kod. Jeden razy cztery to jest cztery. Pięć minus jeden to jest cztery. Tak? <laughs> Jeden razy jeden. A nie, bo świeczki są razy dwa przecież teraz. A nie, czekaj. To jest jedna świeczka, czy to są dwie świeczki? To jest ilość świeczek, które są na torcie? Cholera jasna. Dobra, lecę na razie pojedynczo. Potem mamy świeczka plus świeczka plus świeczka. Nie, to jest razy świeczka, czyli jeden razy jeden dodać jeden, czyli razem dwa, tak? Jeden podzielone przez jeden daje jeden. To daje trzy i to daje zero. Co na torcie, to na kartce. A, czyli chyba źle wpisałem. Czyli w takim razie mnożymy to przez dwa. Czyli jeden razy cztery daje osiem. pięć minus dwa daje trzy. dwa razy dwa plus jeden to jest pięć. dwa podzielone przez dwa daje... O kurde, chyba jeden. dwa plus dwa plus dwa daje sześć. I dwa minus jeden daje jeden. A, dobra, zgadłem! Jednak z matematyki nie jestem taki łamaga. I teraz mamy ten kod, który na pewno zapamiętam. <laughs> Ha, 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 ha. Bardzo śmieszne. C, C, D, C, F, E. To, to nie była ta melodia chyba. A było! Tyryryryryry. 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 Masz już trzy latka, Sharikan. Wow, te... Ej, z czego to, to ciasto jest ulepione niby? Eee! Co to jest za shit? Dziękuję wam wszystkim! Głosy w mojej głowie! Dziękuję wam za kasetę! O nie, wypadki! Na czerwono zapisane. Super, ale jest jeszcze jedna zagadka. Mianowicie, znaczy zagadka, ukryta taśma czy coś takiego. Jeżeli podlejemy naszego robocika wiadrem z wodą, tylko muszę wiaderko znaleźć i podstawić tam, a potem wlać na niego i wszystko będzie cacy. I tu mamy wiadro, które podkładamy pod tą dziurę. Ładujemy dużo wody, a potem podlewamy naszego robocika, który nie zostaje już naszym przyjacielem. Albo zostaje naszym przyjacielem. Parara, pa, pa. Nie. Przykro mi. Przykro mi. Nie mam litości. Amanda się zemści na tobie. Na mnie. Wybacz mi.
Proszę! Nie zapomnij, nie zapominaj o mnie. Matko, teraz mam wyrzuty sumienia, że go załatwiłem. Jesus Christ, jestem mordercą. Hej, znalazłem kluczyk! A wiecie, do czego ten kluczyk na pewno służy? Do otwarcia... Nie wiem, tego? Halo? Najlepszy przyjaciel! Mam kasetę również! Inną! Możemy się dzielić! Mamy dwie kasety, które możemy obejrzeć. Ja pierniczę, ale fajnie. Dobra, nie w twoim sąsiedztwie. Te wywalamy w pierony. Bierzemy tą z tortu na razie. O nie, wypadki! Brzmi fajnie. Czemu nie?
Do you trust me?
Ufasz mi? Oczywiście, owciu. A jak do mnie?
Wooly!
<laughs>
Ready for an adventure?
Amanda! You know you can't...
Wooly had an accident. When a friend has an accident, sometimes nobody can help them, but we can try.
Wcale nie.
No, Amanda! I I'm fine. I, I, I just, uh...
Nic mi nie jest.
Poor Wooly is so confused. We really have to help him. First, we have to know what is wrong.
Ale z nim jest wszystko w porządku.
What part of Wooly is broken?
Żadna! Wszystko jest w porządku z nim! O co ci chodzi, Amando? Że on wygląda całkiem dobrze. Czy może ja o czymś nie wiem?
Isn't Wooly acting strange? What could be wrong?
No to prawdopodobnie psychika mu siada, jak już z tobą się bawi tyle czasu na tych nagraniach, co? Może dałabyś mu spokój. Co może być z nim nie tak? Może głowa go boli?
Wooly's head is broken, but Doctor Amanda is here to help.
Nie ma rozbitej głowy.
Let's prepare the patient.
What?
Here, Wooly, drink this.
Gdzie ty to trzymałaś niby?
I don't know, Amanda.
It's all just pretend, isn't it, Wooly?
Amanda.
Ja bym tego nie pił.
Feel, uh...
Jak ona się cieszy w ogóle, what the hell?
We need to operate immediately on the patient's brain.
Jak to mózg pacjenta? On psychiatry potrzebuje.
What tool should we use to fix Wooly's head? The saw, the hammer, or the forceps?
What? To nie jest familijny content. Mm. A jak wybiorę źle, to co się stanie?
That might be helpful, but what else could we use?
Młotkiem chcesz go operować?
Things could get really messy if we use that.
Ja też tak uważam. No dobra, weźmy piłę.
That looks hard to use, but I could try.
Um.
<laughs> I tricked you!
Mm.
We're going to use all three!
<laughs> What? What the hell?
The patient is getting rowdy. I'll need a little help here.
Help me! Please!
What?
So, who are you going to help?
Eee, muszę wybrać? Dobra, e, pomagam, e, owcia, pomagam ci.
You're not going to help me?
Nie, nie, nie mam zamiaru ci pomagać.
Fine. I can do this by myself.
Nie!
Go away.
Nie! Owcia! Co ona ci zrobiła? A je wypadki. Żegnajcie wypadki. Weźmiemy w tą kasetę. Możemy się dzielić. To wygląda bardziej sympatycznie niż to, że operujemy owcie na żywca. Hej! A działa ta kaseta? Jeszcze się nic nie zbugowało. Całe szczęście. Na, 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 na. Gdzie jest owcia?
Hi, I'm Amanda. When you're friends, you can share all kinds of things with each other.
Wow. Naprawdę? Na przykład nerką?
I can share my crayons with you, so you can have fun coloring too.
Wow, zawsze marzyłem, żeby móc kolorować z...
Look at silly Mister Fox.
A, kolorować z Amandą! Oh my god.
Sharing shows you care about someone.
Mhm.
Friends can share toys. They can share snacks.
No, ale nie dam ci mojego Bad Dragona, okej? Pewnymi rzeczami lepiej się nie dzielić.
I'll share some of my snacks with you. Which snack would you like?
Chciałbym powiedzieć, że wszystkie te trzy przysmaki wyglądają dość nieświeżo. Czy to jest na pewno kiełbasa? Wezmę bramkę numer trzy, nie wiem co to jest, ale wygląda ciekawie.
Yum, that's my favorite.
A co to jest? A mogę... <laughs> A dowiem się co to jest?
Friends can share other things too. They can share secrets. Can I share a secret with you?
Tajemnicami. Dobra. A jak powiem nie? Nie, no dobra, jestem ciekawy tej tajemnicy.
Are you sure? It's a big secret.
Amando, tu jestem. Na co ty patrzysz teraz? Halo, Amando, tracimy cię. Tak.
Is it really okay to share my secret with you?
Tak!
I'm out there.
Jak to wynosisz się stąd?
Somewhere.
Wyprowadzasz się? What the hell? Eee, Houston? Bo, bo się mi telewizor zepsuł. Mogę rzucić do niej cegłą? Albo mogę nie rzucać cegłą. Co wy byście zrobili? Okej. Wow! Z czego była ta cegła? Um... Ach, ta telewizja polska. I nastał ranek i przestało padać. Jak cudownie, koniec. To jest good ending. Oh my god! Oh my god! Główny specjalista od rozwiązywania problemów. Ja bym chciał go poznać, bo chciałbym z nim porozmawiać na temat tego, że to w ogóle nie działa tak jak powinno. Jestem ciekaw, co powie mi Amanda w momencie, kiedy ja puszczę jej nagranie, ona będzie chciała się ze mną podzielić jakimiś tajemnicami, a ja odpowiem mi, że nie chcę usłyszeć jej tajemnicy. Co zrobię, kiedy jej odmówię? Dobra, ja chcę teraz tego bolca.
Yum, that's my favorite.
Mmm. Kłamiesz! To nie jest twoje ulubione. Nie.
Oh.
O.
I thought you were different.
What? I co? E, gdzie jest przycisk pauzy? What the hell? Co to są? O, jakieś naklejki dostałem harcerskie. Słoneczko mam i reszta jest podgrywana. Ale czy, jest otwarte w ogóle przejście i jest jakiś list. Odejdź! What the hell? Okej, tego się nie spodziewałem, tak szczerze. Myślałem, że ona mnie zmusi, żebym jej powiedział tę tajemnicę. Dobra, to jest ciekawe akurat. I co, tak po prostu odchodzę w stronę... Co? Najgorsze zakończenie ever. Okej? Mam nadzieję, że chyba odblokowaliśmy wszystko. Przynajmniej to, co byłem w stanie odblokować, to odblokowałem. Reszta rzeczy mi się pobugowała, więc mam już tego dość. Amanda jest smutna, ja też płaczę wewnętrznie, musicie mi uwierzyć. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawcie łapkę i suba, jeśli tego nie robicie, bo ponad połowa z was tego nie robi, więc byłoby mi bardzo miło. Ja się z wami serdecznie żegnam. Trzymajcie się ciepło. Pozdrowionka od Sharikana. Bywajcie, cześć!